Cześć, siemano, z tej strony Krzaku, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby tego typu filmy was nie ominęły. Dziś sobie gramy w Fortnite'a, ale gramy tylko złotymi brońmi. Wiem, to jest mega ciężkie, bo jak wiecie, złote bronie nie wypadają tak często. Dobra, lecimy sobie tutaj. Myślę, że tu będzie spoko miejsce, jakiegoś innego nie mieliśmy pomysłu. No nie, laguje mi internet. Jakiś chłop, jakiś chłop. Please, żeby nie zabił mnie. Dobra, dobra, co to jest w ogóle? Dobra, uciekam. <laughs> Co to było? Chłop mnie nie umiał trafić. Please, żeby teraz mnie nie wysnajpił. Sprint mi się skończył, ale dobra, bierzemy sobie. Co to było w ogóle? <laughs> Nie, to jest niemożliwe, że mnie nie trafił. Ale trudno, pijemy sobie tutaj. Ojej, chłop, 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 uciekam, uciekam, uciekam. Hop, hop, nie trafił mnie, nie trafił. Drugi, drugi, no, no nie trafił mnie. Co za fart. Trzy razy mnie nie trafił, dobra, uciekam, uciekam. Co to było? Jak on mnie nie mógł trafić? Dobra, szybko uciekam, no bo nie mam żadnej broni. W miarę logiczne. Skakuję sobie na dach i tam jest przewrota, coś się z nimi bije. Dobra, raz kozie śmierć, idziemy. Spróbujemy go zabić z kilofa, pyk. Chłopsie, no dawaj, dawaj. No nie, trafił mnie ten drugi. Ale ten jeden nie ogarnia, dobra. Leży, leży. Weź mnie, weź mnie, uciekamy i się potem zabuduj i mnie ulecz. Chłop nas kolejny raz nie trafił, chyba serio nie ogarniają. Dobra, idziemy sobie, idziemy, ale tu jest jakiś cross. Jakby co, mamy bronię dlatego, żeby sobie, coś chciałem wam powiedzieć, żeby sobie ulepszyć je w takim specjalnym narzędziu, żeby sobie te bronie upgrade'ować za złoto. Jakby co, mamy 0 killi, nikogo nie zabiliśmy, ale tutaj widzę, że ludzie są. Chowam się, chowam się. O nie, no i centralnie we mnie. Zawsze tak jest, centralnie we mnie muszą trafić. Takiego mam pecha, ale please, przetrwaj to. No nie mamy, no, nie mamy szans tak naprawdę bez żadnej broni, to jest nierealne. Zobaczymy, jak w drugiej próbie. Dobra, jesteśmy w kolejnej arence i tutaj sobie sprawdzę, czy nie ma żadnej złotej broni. Nie ma. Same są epickie, więc sobie lecimy teraz na tą stację, w której będziemy to ulepszać. Przewroty już tam jest, ja tylko poleciałem tu sprawdzić je. Więc ja jeszcze wam powiem, żebyście wbili na mojego Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, też do przewroty znajdziecie link, więc wy wpadajcie. A, odruchowo, sorry, sorry. Nie zabiłem go, tak odruchowo mi się klikło.
Dobra, mi już serio odwala. Dobra, Przewrota już ma, zdobył sobie złotą broń. Ja sobie też robię, wchodzimy tu, dajemy tą strzałkę do góry i sobie ulepszamy. Mamy już pierwszą legendarną rzecz, kolejną sobie ulepszymy, ale już nie mamy złota niestety. Dobra, więc sobie ją zmienimy za chwilę. Mamy tą jedną broń, ale przynajmniej już możemy kogoś trafić, zabić. Więc sobie pozbieramy jak najwięcej rzeczy, żeby jak najszybciej sobie zamienić tą broń. No i tyle, jak widzicie, zero killi na koncie, żeby wam to potwierdzić, że nikogo jeszcze w międzyczasie nie zabiliśmy. Jak już ktoś nas atakuje, to dajemy się zabić. Dobra. Teraz, o, ktoś strzela, ktoś strzela, dobra, strzelamy do nich. Dobra, dostają dużo, dostają 300 w auto, tylko trafiam, ale może się rozwali, szybko przeładowywuję. Może się to auto, dobra, wybuchło. Zobaczymy, gdzie jest ta osoba. Na razie mamy bezpieczną odległość, więc sobie tutaj zostaniemy, ale dobra. Idziemy, bo tam powinniśmy w dwójkę sobie poradzić z Przewrotą. Jest tam chłop, dostał. Dobra, rozwalamy mu, dobra, dobra, padł. Teraz szybko trzeba go zabić kilofem, najlepiej pyk. Dobra, mamy pierwszy kill. Dobra, o nie, Przewrota padł. Najgorsze, co my robimy, że się oddalamy. No i teraz nie wiem, co zrobić, nie wiem, ilu ludzi jest, ale dobra. I tak to jest wystarczająco już głupi odcinek, więc po prostu się tam walam i tyle. Może przeżyję, może nie, dobra, jednak nie, jednak nie, dobra. Zwątpiłem w swoje umiejętności, teraz nawet nie wiem, co robię, ale byle żeby uciec. Dobra, <laughs> muszę się uleczyć, bo to jest masakra. To taki jest po prostu mój cel, żeby po prostu tam się, trudno, już niech Przewrota tam zginie, ale ja muszę odzyskać klucz do tego auta i go potem odrodzę. No nie, jeszcze plecy mam. No super, plecy mam. Dobra, idę do krzaków i się tam uleczę. Trudno, jak już zginę, to trudno. Dobra, 8 sekund i się leczę, please, żeby mnie nie trafili. No i uciekam, przeczekam tutaj, aż oni się zabiją, no i tam wlecę i mu pomogę. Dobra, jeszcze sobie pijemy, żeby mieć tak 100% ochrony. No i chyba sobie lecimy. O nie, chłop, chłop, ja mam zero amunicji, nie mam nic. Dobra, trudno, lecimy sobie tak. Może nikt nas nie trafi, mamy szczęście do tego. No, nikt nas nie umie trafić, po prostu jesteśmy największymi szefami. Te pociski, o kurde, jednak dostaliśmy coś. Ale no trudno. Trochę tutaj się oddalę w taki sposób, bo już były problemy. Dobra, bierzemy sobie to. Jeszcze w nas strzelają, masakra, że im się chce. Dobra, uciekam, uciekniemy sobie już na 100%. Lecimy sobie po amunicję, tylko idzie do nas strefa. Kurczę, idziemy teraz, szybka akcja po amunicję i lecimy odbić klucz przewroty i go odradzamy. Najgorsze, co może być, to jak jakieś typy do nas wlecą i ta strefa, kurczę, szybko, szybko. Co to jest? Dobra. Biorę sobie amunicję, no i no nie, no nie, szybko biorę auto i uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Dobra, zdążyły na luzie, tylko teraz, żeby ludzi nie było, bo jak będą, to nam szybko zniszczą autko, a tego nie chcemy. Bierzemy, dobra, lecimy se tu, bierzemy jakieś najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak amunicja, może jakieś strzały, apteczki, no i lecimy. Dobra, teraz gramy o wszystko. Teraz nawet jakbym zginął, to przewrota mnie nie uratuje. Musimy zdobyć klucz przewroty. Jeszcze sobie pijemy te soczki, żeby mieć nieskończonego sprinta przez ten długi czas. No, czyli dobra, sprawa prosta, tylko please, żeby nie było ludzi. Jest 25 osób i sobie lecimy, dobra. Lecimy sobie. Dobra, lecimy sobie do góry. Gdzie on jest teraz? Aha, on jest chyba na dole. Dobra, to ja teraz sobie trochę tu poczekam. Dobra, trudno. Osoby, osoby, bierzemy sobie rzeczy. Nie wiem, czy zabrałem klucz dostępu. Chyba nie zabrałem kluczu dostępu, więc sobie jeszcze tutaj trochę pouciekamy. No nie, są tutaj. Teraz zrobimy im plecy i zastrzelimy ich. Dobra, trudno. Chciałem zrobić, po prostu chciałem zrobić dobrze, no ale mi nie wyszło, mogłem po prostu uciekać, jakieś auto wziąć sobie, ale chyba zdobyłem klucz dostępu, więc o tyle dobrze, lecimy do kolejnej areny. Dobra, witam w kolejnej arence. Dobra, pompa, pięknie, bierzemy sobie, idziemy zrobić ją na złoto. Tutaj już przewrota coś robi. My też sobie pyk, mamy 5000 złota. Tutaj strzałka do góry, pyk. Teraz ulepszymy sobie na rzadkie, pyk. Teraz na epickie, teraz na legendarne. No i mamy sobie pompę na legendarną, więc bardzo dobrze. Teraz sobie tylko coś na daleko sobie weźmiemy jeszcze, może jakąś snajperkę lub coś takiego. No i jeszcze będzie lepiej. Teraz sobie pochodzimy, posprawdzamy, czy nie ma czegoś interesującego. Bierzemy sobie soczki jedynie stąd. I zobaczymy sobie jeszcze, czy coś jest w innych kamperach. No i zaraz się widzimy.
Dobra, se po dachu skacze, a tu jakieś strzały. Dobra, nabiję się z kimś, dobra, nie musiałem tutaj interweniować, bo Przewrota sam sobie poradził z nim. Dobra, znów jacyś ludzie. I znów się ostatni o tym dowiaduje. Dobra, tamten leży, jeszcze sobie złotą jedną broń na daleko zrobiłem, bo nie umiałem znaleźć jakichś innych. Dobra, jest ta, którą chciałem, więc bez sensu sobie marnowałem złoto, ale trudno, lecimy sobie jeszcze ją zrobić na legendarną, dobra. Pyk, strzałka w górę, teraz epickie i legendarne. Mamy na szczęście kolejną broń zrobioną na legendarną, więc teraz już mamy normalny asortyment, więc bardzo dobrze. Teraz się staramy jak najdłużej przetrwać, żeby wygrać. Teraz raczej sobie gdzieś pojedziemy dalej, bo tu już nie ma osób zbytnio. Ale jednak nie, jednak jakaś tam osoba się znalazła. Gdzie jest chłop? Wskakuję sobie tutaj. O, tutaj jeszcze jest takie coś, więc sobie bierzemy za bandaże. O, chłop, chłop, chłop. Nawet mi nie trafił. Dobra, Przewroty już go zabił na szczęście. Dobra, jedziemy sobie z Przewrotą na dwa auta. <laughs> Co to było w ogóle? Dobra, jedziemy sobie teraz na jedno auto i zobaczymy, czy ktoś będzie. O nie, dobra, ludzie. Co ja robię? No zablokowałem się, no nie, no zablokowałem się. No kurde, zablokowałem się, czajcie. Włączyłem sobie B, czyli budowanie, no i bez sensu. Ja serio dzisiaj jakoś nie jestem w formie. <laughs> Masakra. Dobra, na szczęście mnie Przewrota leczy, tylko żeby za chwilę ktoś z pleców na mnie zrobił i nas Przewroty nie zabił. Dobra, na szczęście wstaję, leczę się. No i tam lecimy. Bez sensu, że teraz Przewrota leci beze mnie, no, żeby nie zginął tam. Ale dobra, dobra, możemy go już za nim iść. Dobra, tu jest chłop. No co ja robię, no? Dobra, na szczęście go <laughs> zabiłem, bo dzisiaj jakieś mam nieco problemy z wciskaniem przycisków, ale trudno, miał na szczęście mod, więc wezmę ten mod, ale nie do zabijania, tylko do przemieszczania się. Dobra, słyszę, że tam jakaś strzelanina jest, więc sobie tam lecimy. Kurde, no. No co ja dzisiaj robię, masakra. Jest legendarna bazuka. Kurczę, ją to bym sobie z chęcią przygarnął, ale ponoć tam są jakieś typy. Dobra, strzelamy sobie tam, może kogoś trafimy. Widzę, że z moją celnością też dzisiaj idzie pięknie, wręcz fantastycznie. Aż zero obrażeń mu zadałem. Dobra, są tam typy, więc spróbuję je zabić, ale zobaczymy. Dobra. Jeden już zabity leży.
I kolejny chyba to tamten, który uciekł. No to chyba on, więc sobie lecimy teraz sobie tutaj do krzaczków. No i sobie czekamy, czy ktoś tutaj będzie. Jest osoba. O, dostał. Dostał. Wręcz dziwne, jak na moją dzisiejszą formę. O, dostał! Zabiłem go. Mega fajnie. Się aż zdziwiłem. Idziemy sobie po jego itemki. Tylko już Przewrota tam sobie zbiera te itemy. Czy ja teraz mam klucz? Nikt nie ma kluczu. Tak, ten poszedł po tamtą bazukę, bo jest taka potężna, że to hit. Pozostaje to bez komentarza. Dzisiaj chyba mój mózg jakoś tak nie działa. Dobra, idzie strefa, idę sobie po autko, no i idziemy ratować Przewrotę, no bo nie ma młotu ani nic takiego, nic takich rzeczy, więc z strefy by tutaj sobie umarł. Dobra, podjeżdżamy pod niego. Dawaj, wsiadaj. No dobra, jest. No i sobie jedziemy, zobaczymy, czy może to wygramy, ale jest hop. Jest hop. Spróbuję go rozjechać. Dobra, dostał i spróbuję jeszcze raz w niego wjechać. Jak jeszcze raz w niego wjedziemy, to może zginie? <laughs> Ale go zrobiliśmy. Kolejny kill. Nie użyliśmy żadnej broni, więc to się zalicza. No nie. Przewroty tutaj leży. Dobra, spróbujemy jakoś sobie to zabudować. Pyk, no i spróbujemy go tutaj uratować. Leci, leci, leci coś. Dobra. Spróbuję go jeszcze raz podnieść. Please, żeby nikt tutaj nie szedł. No to wykrakałem. Czemu ja się budowałem? Dobra, moja forma jest wręcz zjawiskowa. Ja się z wami żegnam. Cześć.